Chcę mówić.
Macima Maciek i Sokole Oko Jacek. Kurde, co to za kierowcy w ogóle? Enterem zaczynać. Tu będą balety dopiero. Tutaj po prawej stronie widzimy przykład jazdy po pijanemu. Boże, za co ja się biorę? Ale dajcie łapkę w górę, nie? Witajcie, jestem Matti czterdzieści cztery i zapraszam was na siódmy już odcinek Colina McRae dwójki. I wracamy do starego oko, do starej, starego niku. Samochody pewnie znów te same. A weźcie, weźcie na ostatni wyścig jakieś inne, co? Nawet nie, nawet nie odpowiedzą. Kenia. Dzisiaj jedziemy w Kenii, przedostatni już wyścig.
Ty, może się zamienimy samochodami, wiesz, sobie.
O, to był dobry pomysł. Nie wiem, czy było słychać, mówią, że chcą się zamienić autem. Dobra, Maciek ruszył. Prowadzi, Jacek agresywnie go tam po zderzaku i gdzieś wyleciał. Drzewa. Okej, gdzieś na pole. Maciek. Maciek tymczasem pełne skupienie. Pędzi przed siebie. Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć, oni nie znają tych traw. Tu gdzieś wyleci, tu coś. Dachowanie. O, nawet ustał. Teraz tylko patrzymy, czy Maciek gdzieś wyleci. O, wyleciał. Chociaż nie stracił dużo. Co ty robisz, człowieku? <laughs> Mówią, że dziwne miejsce. Kolejne teorie spiskowe.
Wszędzie
Wszędzie. Teraz tu przez Jacek tnie szykanę. Maciek tutaj coś kombinuje. Trochę podkarta. Jaka przewaga? dziesięć sekund. No, zaokrąglam. I kończymy pierwszy kółko, znaczy Maciek kończy. jeden trzydzieści sześć. Pędzi dalej. On już chyba wie, że to wygra. Jeszcze nic nie wiadomo, Jacek nadrobił. Nadrobił półtorej sekundy. Jest w stanie coś tu jeszcze zawalczyć, chyba że zaraz coś poleci. No właśnie. Tu się elegancko jedzie, jest szeroka droga.
Dachowanie w tym samym miejscu. Maciek tymczasem no, w ogóle się nie przejmuje, jedzie. Robi swoje. Po prostu. Jacka obraca gdzieś. Nawet sam się przyznał, że tego nie wygra. szesnaście sekund straty, no ale raczej nie wygra. Chyba że Maciek, nie wiem, dostanie zawału serca czy coś. Mało prawdopodobne. Młody <laughs> organizm właśnie. O, nadrobił trzy sekundy. Nieźle. W końcu się spiął. Kto wie, może w ostatnim wyścigu w końcu coś wygra. I Maciek zaczyna ostatnie okrążenie. Nie, to jest drugie. Jacek, o, też zaraz zacznie ostatnie. O, cały czas nadrabia. No ładnie. Maciek tam się nie śpieszy. Trójka, czwórka, ej. O, tu ładnie ten zakręt. Troszkę tyłem zawadził. I teraz, czy Jacek dachuje? Czy nie? O! <clears throat> Udało mu się przejechać. Maciek tymczasem gdzieś tu krąży po polach. Może myśli, że jest traktorem. Jacek... Mm, dobra, nieważne. Ile można mówić, że wylatuje? Ale nadrobił ładnie. Już tylko osiem przecinek siedem sekundy. Jeszcze dwa kółka i wygra. O! Maćka teraz tu obróciło. Ale już szybko się naprostował. Jacek tymczasem zwietrzył, że jeszcze ma szansę. I... <laughs> I gna do przodu. Chociaż Maciek raczej już pewnie dojedzie do końca. Jacek teraz walczy o swój honor, żeby nie mieć szesnastu sekund straty. Powiedzmy cztery. I Maciek kończy wyścig. Brawo. Siódme zwycięstwo z rzędu i Jacek dojeżdża. I sześć sekund straty, o ile dobrze widziałem. Tak więc dziękuję wam za uwagę i zapraszam... <laughs> Czemu nie jechał tyłem? I zapraszam was na ostatni odcinek, który już niedługo.